Hej, dzisiaj jestem nowa i będę pokazywać, jak się rysuje proste postacie i też w gotowości rysunki. Więc zaczynajmy. Pierwszy mój rysunek to jest taka dziewczynka z lekkim ombre, więc ocencie od 1 do 10. To jest jedynka. Proszę Was o ocenę w komentarzach. Od jedynki do tam, nie wiem, więc oceniajcie, to jest numer 1, od 1 do 10. Napiszcie też w komentarzach, czy będziecie chcieli taki tutorial, jak się rysuje takie małe postacie. No i druga postać, którą narysowałam, to jest taka dziewczyna z Gacha. Też ocencie, to jest dwójka od 1 do 10. Więc przejdźmy dalej. Kolejna to jest szkic, ale rysunek dwóch osób, jakiejś dziewczynki, nie wiem, i takiej dziewczynki. Ocencie ten obrazek od 1 do 10. Więc przejdźmy dalej. Kolejnym obrazkiem jest taka, jakby to powiedzieć, uczennica, coś takiego. Tak ona tak się prezentuje. Ocencie również w komentarzach od 1 do 10. Kolejny rysunek to jest mój pierwszy chłopak w życiu, którego narysowałam i myślę, że mi wyszedł. Tak on się prezentuje. Ocencie od 1 do 10. Wiem, troszeczkę mi nie udał się, ale myślę, że jest fajny. Kolejnym obrazkiem to jest taka większa już postać, którą też mogę dać tutorial, jak się ją rysuje. Z córeczką taką. Oceniajcie w komentarzach od 1 do 10. Tak one się prezentują. Kolejnym moim obrazkiem jest taki słodki jakby dziewczynka wilk. Tak ona się prezentuje.
Od 1 do 10. I moja postać już włożona trochę więcej pracy, taka bardziej ludzka. Nie starczyło mi kartki. To jest Ami z kanału X Amiga HX i z jej TikToka. Zapraszam do niej. Tak ona się prezentuje od 1 do 10. I teraz jest obrazek, do której miałam naprawdę wielką słabość. Uwielbiam, uwielbiam wilki. I narysowałam sobie wilczka, takiego wilczka, który wyje. Na tutaj inne rzeczy się nie zwracajcie uwagi. One są takimi pomagajkami, czy tam innymi rysunkami, które chciałam narysować. Więc tak on się prezentuje od 1 do 10. Teraz z Undertale'a taki Azriel, to jest szkic. Z tyłu są jakieś dziurki. Tak on się prezentuje. Od 1 do 10. Nie zwracajcie, co jest tam w tle, co słychać. Tam tylko jest moja siostra. I mój ostatni rysunek, który jest moim chyba najlepszym chyba dziełem, ale nie wiem. To jest taka dziewczynka, to jest taki rysunek lato, z lato. Mam więcej tych rysunków, od 1 do 10. Mam więcej tych rysunków, ale po prostu są w domu, gdzieś indziej. Bo teraz jestem na wakacjach i nie jestem u siebie i po prostu tak jest. Tak to się wszystko prezentuje. Nie wiem, może was się wszystko jakby prezentuje w takich odsłonie. O. Wszystkie rysunki na razie. O, tak by. Tak to się prezentuje. Więc piszcie w komentarzach od 1 do 10 te wszystkie obrazki. I jutro zrobię tutorial, jak się rysuje te takie mniejsze postaci. A jak dobrze się przyjmie, to pokażę, jak się rysuje te duże. Więc pa!